Kochani, moduł numer cztery. W module numer cztery zajmujemy się gimnastyką seksualną, czyli jakie ćwiczenia mogę wykonać, żeby na co dzień moje zdrowie seksualne jako kobiety i moje zdrowie seksualne jako mężczyzny utrzymać w jak najlepszej kondycji aż do końca swojego życia. Czyli tutaj uczymy się ćwiczeń z gimnastyki seksualnej. Tutaj też są ćwiczenia związane z bioenergetyką, czyli praca też z emocjami, czyli takie dwa obszary ćwiczenia dotyczące zdrowia seksualnego wprost z, z naszym ciałem, jak również ćwiczenia związane z bioenergetyką, które regulują nasze, nasze emocje. Na dodatek już tutaj pomalutku będziemy wchodzić w dotyk Tao, taka baza dotyku Tao, który będziemy potem sobie rozszerzać. Także to już jest praca z ćwiczeniami i dotykiem. Właśnie w tym module czwartym wchodzimy w ten obszar.